Cześć, z tej strony Radek z L H kropka P L. Ten film to fragment naszego dziesięciogodzinnego darmowego kursu WordPress, w którym krok po kroku przeprowadzimy Cię przez wszystkie elementy procesu tworzenia strony W W W. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego filmu. Gutenberg jest edytorem blokowym, który pozwala na tworzenie treści na stronach i wpisach. Bloki to gotowe elementy, które możesz dodać na Twoją stronę, zmieniając ich treść i wygląd. Wśród bloków znajdziesz między innymi akapit, nagłówek, obrazek, galerię czy bloki związane z układem strony. Bloki pozwolą Ci na zbudowanie struktury Twojej strony lub wpisu i jego treści. Mówiąc najprościej, bloki to takie klocki, z których zbudujemy naszą stronę. Sprawdźmy teraz, jak Gutenberg działa w praktyce. Edytor możesz otworzyć, edytując lub dodając nową stronę lub wpis. Dodajmy nową stronę. Po kliknięciu przycisku Dodaj nową zostaniesz przekierowany do Gutenberga. Tak jak widzisz, jest on podzielony na kilka sekcji. Na górnej belce znajdziesz najważniejsze skróty, między innymi skrót powrotu do kokpitu, skrót dodania nowych bloków, zmiany trybu edycji, możliwość przywrócenia lub cofnięcia wykonanych przez nas czynności, czyli strzałki wstecz i dalej, przyciski związane z zapisaniem i opublikowaniem strony oraz skróty do ustawień strony i bloków. Po prawej stronie znajdziesz sekcję ustawień strony lub wpisu i wybranego bloku. Największą sekcję stanowi ekran edycji naszej strony. Tutaj znajdziesz makietę Twojej strony W W W. Spróbujmy utworzyć pierwszą sekcję naszej strony. Stwórzmy fragment strony o nas. Najpierw dodajmy blok o nazwie nagłówek i wybierzmy nagłówek najwyższego rzędu, czyli H jeden. Dodajmy treść i kliknijmy ikonę plusa, aby dodać nowy blok akapit. Akapit pozwoli nam na dodanie tekstu. Wypełnijmy go treścią i już, mamy gotową prostą sekcję. W taki sposób możemy dodać inne treści, w tym grafiki lub wideo. Jeśli chciałbyś zmienić wielkość i rodzaj czcionki tekstu, po prostu kliknij dany element i ustaw wielkość w ustawieniach bloku po prawej stronie. Kilka opcji edycji znajdziesz również w oknie pomocniczym bloku, między innymi pogrubienie tekstu, ustawienie kursywy i tak dalej. Tak jak widzisz, to proste i wygodne rozwiązanie. W taki sam sposób możemy dodać na naszej stronie blok z grafiką, filmem wideo lub jakimś układem. Bloki możemy również usuwać. Wystarczy, że klikniesz dany blok, wybierzesz ikonę ustawień i wybierz opcję usuń, nazwa bloku. Stwórzmy teraz prostą sekcję z kilkoma blokami. Sekcja będzie podzielona na dwie kolumny, w związku z tym dodajmy blok o nazwie kolumny i wybierzmy układ pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli zostaną wstawione dwie kolumny. Po lewej stronie dodajmy nagłówek i paragraf i uzupełnijmy ich treść. Po prawej stronie wstawmy zdjęcie i już! Sekcja strony jest gotowa. Zdjęcie możemy dodać, wybierając blok obrazek. Pamiętaj, że ustawienia danego bloku znajdziesz po prawej stronie. Tutaj możesz zmienić kolor tła danego bloku, kolor czcionki i różne inne opcje. Opcje, które tu znajdziesz, zależą od rodzaju bloku, który aktualnie edytujesz. Po dodaniu treści na Twoją stronę możesz podejrzeć jej właściwy widok, czyli to, co zobaczą jej użytkownicy w oknie przeglądarki. Kliknij podgląd i wybierz opcję Podejrzyj w nowej zakładce. W nowej karcie zobaczysz wygenerowany podgląd Twojej strony. Dodatkowo w edytorze Gutenberg możesz opublikować stronę lub zapisać ją jako szkic, dokończyć edycję i opublikować później.
Poza blokami zainstalowanymi domyślnie mamy możliwość doinstalowania nowych bloków, dzięki czemu Gutenberg oferuje w zasadzie nieograniczone możliwości. Podsumowując, Gutenberg to edytor treści, który pozwala na budowanie strony W W W z gotowych bloków. Dzięki niemu zbudujesz swoją stronę zupełnie bez kodowania.